Jak w kilka minut dorobić do wypłaty, a nawet zrobić średnią krajową? Brzmi niewiarygodnie? Zaraz Ci to udowodnię. Cześć, jestem Agnieszka Jagodzińska, a inwestowaniem zajmuję się już od ponad dwunastu lat. Nie urodziłam się z milionem na koncie, wręcz przeciwnie. Zaczynałam od zera, z niewielkim kapitałem i mnóstwem pytań. Dziś trading to moje główne źródło dochodu i sposób na życie pełne wolności. Teraz pokażę Ci, jak w kilka krokach robię swoją dniówkę.
To teraz pokażę Tobie, jeżeli jesteś sceptykiem, jak zarabiam na giełdzie właśnie na tym wykresie renko. Pojawił się sygnał wynikający z mojej strategii, dlatego została zawarta teraz transakcja. Jakie są zasady strategii, to ja będę tłumaczyć już na najbliższym szkoleniu. Chcę Tobie pokazać, przybliżę może wykres, jak się właśnie zarabia na tych klockach renko. Ja akurat zarabiam na spadkach, jak zauważysz. Zobacz, ta cena, czerwone klocki renko, znaczy, że, że tutaj ten wykres spada. Ja sobie zaraz już zabezpieczę tą pozycję, czyli cokolwiek by się nie działo, cokolwiek by się nie działo, ja już jestem na plusie. Ja już jestem na plusie. Praktycznie mogłabym tutaj zaksięgować ten jeden klocek renko i już, już mogę zamknąć platformę. Zobacz, to trwa kilka sekund. To trwa kilka sekund, ja już mam dwieście siedemdziesiąt siedem euro zaksięgowane. Ta cena jeszcze spada, czyli ja tutaj sobie będę szybciutko zabezpieczać po tych klockach renko zysk. Zwróć uwagę, już mam pięćset czterdzieści trzy euro. Dziękuję. Kilka, nawet nie wiem, czy to minutę trwała ta transakcja, zysk został zaksięgowany. Pokażę Tobie tutaj taki mam wskaźnik, dokładnie pięćset euro, tak na czysto mogę powiedzieć. Dziękuję, to wszystko.
Jak widzisz, w tym miejscu pojawił się jasny i czytelny sygnał do zajęcia pozycji. To właśnie ten moment, w którym decyduję się na ruch i zyski wpadają na konto. Nie będę teraz wchodzić w szczegóły, bo to wymaga więcej czasu, ale jeśli chcesz wiedzieć, jak to działa, jak zacząć i jak Ty możesz robić to samo, mam dla Ciebie świetną wiadomość. Przygotowałam dla Ciebie darmowe szkolenie, na którym pokażę Ci wszystko krok po kroku, jak zacząć. I nie daj sobie wmówić, że trzeba ciężko harować całe życie, żeby coś osiągnąć. To mit. Oczywiście tradingu trzeba się nauczyć, ale jest o wiele prostszy niż myślisz. Kliknij link, link poniżej, zapisz się i do zobaczenia na, na szkoleniu. Rejestracja pod tym nagraniem. Pozdrawiam, Agnieszka Jagodzińska.